Und dann haben die Leute das von Russland mitgenommen nach Israel.
I ci ludzie przywieźli tą książkę z Rosji do Izraela
Und dann haben sie es in Jerusalem gedruckt.
i oni wydrukowali tą książkę w Jerozolimie.
In russischer Sprache für die russischen Juden.
W języku rosyjskim dla Żydów, właśnie którzy pochodzili z dawnego Związku Radzieckiego.
Ich habe mich sehr darüber gefreut, dass das gemacht wurde.
Ja się ucieszyłem, że oni to zrobili.
Und äh, es ist mein Gebet, dass viele der Juden dadurch von Jesus hören.
I to, i wiesz, i to jest moją modlitwą, żeby wielu Żydów właśnie mogło usłyszeć też o Panu Jezusie, tam w Jerozolimie.
Das Besondere an dieser Prophezeiung ist, dass wir das alle erlebt haben. Wir sind Zeitzeugen dieses Ereignisses.
I to jest właśnie szczególne, że my to wszystko przeżyliśmy dla nas. My jesteśmy świadkami tego, że to się wypełniło na naszych oczach przecież.
Diese Aus- Die Aussage über die Zerstreuung und die Rückkehr Israels hat Gott vor einigen tausend Jahren gegeben.
A to proroctwo Pan Bóg dał przed tysiącami lat, a ono się wypełniło praktycznie w naszych czasach.
Und unsere Generation darf das erleben.
I nasza generacja rzeczywiście mogła to przeżyć. My to widzieliśmy na własne oczy.
Wir sehen, was Gott versprochen hat, erfüllt er sehr präzise.
I my widzimy, że to, co Bóg zapowiada, wypełnia w sposób bardzo precyzyjny.
Ich möchte ein zweites Beispiel bringen, das sehr äh, bemerkenswert ist.
I chciałbym przytoczyć tak, taki drugi przykład, który jest godny uwagi. Złota Brama.
In äh, Jerusalem äh, gibt es mehrere Stadttore.
W Jerozolimie było wiele bram, dwanaście.
siebzig nach Christus wurde Jerusalem zerstört durch die Römer
W siedemdziesiątym roku Jerozolima została zniszczona przez wojska rzymskie.
und Jerusalem war eine Stadt voller Ruinen.
I można powiedzieć, że Jerozolima była totalnie zniszczona.
Aber dann haben die Türken das erobert
A potem Turcy zajęli Jerozolimę.
und äh, Suleiman, äh, Suleiman hat das dann, äh, die Stadtmauer wieder aufgebaut.
I potem władca turecki Sulejman, wspaniały, on odbudował Jerozolimę.
Alle Tore sind geöffnet,
I wszystkie bramy zostały otwarte,
nur ein Tor ist zugemauert.
ale tylko jedna została zamurowana.
Das ist ganz merkwürdig.
To, to jest takie ciekawe. Dlaczego?
Ein Tor ist doch dazu da, dass man durchgehen kann.
Przecież brama ma sens wtedy, kiedy przez nią można przejść.
Und warum ist das zugemauert?
Dlaczego ona została zamurowana?
Hier sehen wir das auf diesem Bild, wie das,
Tu widzimy na tym obrazie, na tym obrazku,
das ist das Tor, das äh, im Osten von Jerusalem ist.
to jest brama, która położona jest na wschód od Jerozolimy.
Und es weist hin äh, zum Ölberg.
I tą bramą można przejść było do Góry Oliwnej.
Und Suleiman, der Er hat dieses Tor zugemauert.
I właśnie Sulejman wspaniały kazał tą bramę zamurować.
Und wir können das überhaupt nicht verstehen.
A my tak nie możemy zrozumieć dlaczego.
Ohne Bibel.
Bez Biblii nie możemy to zrozumieć.
Aber die Bibel gibt uns die Antwort dazu.
Ale Biblia daje nam odpowiedź dlaczego.
Und die Antwort finden wir in Hesekiel vierundvierzig, eins und zwei.
A odpowiedź znajdujemy w Księdze proroka Ezechiela w czterdziestym czwartym rozdziale, pierwszym i drugim wierszu. Potem poprowadził mnie z powrotem w kierunku bramy zewnętrznej świątyni, zwróconej ku wschodowi, lecz była zamknięta. I rzekł do mnie, ta brama będzie zamknięta, nie będzie się jej otwierać i nikt nie będzie przez nią wchodził, gdyż Pan, Bóg Izraelski, wszedł przez nią, dlatego będzie zamknięta.
Hier finden wir die Antwort, warum das Tor zugemauert ist.
I tu znajdujemy odpowiedź, dlaczego ta brama jest zamurowana.
Es ist etwas geschehen.
Co się stało?
Der Gott Israels ist dort durchgegangen.
Bóg Izraela przechodził przez nią
Und Gott hat gesagt zu dem Propheten Hesekiel, wenn das geschehen ist, dann wird das zugemauert.
i Bóg powiedział, kiedy to się stanie, ta brama ma być zamurowana.
Gott hat viel Humor,
Wiecie, Bóg ma wiele humoru.
wie er das gemacht hat.
Jak On to zrobił?
Aber zunächst mal möchte ich einige Lehren nennen, die wir daraus ziehen können.
A, ale jeszcze przedtem chciałbym właśnie y, kilka rzeczy przedstawić, tak? W jaki sposób to się stało.
Wenn Gott so etwas tut, dann will er uns damit etwas sagen.
Jeżeli Bóg coś takiego czyni, to chce nam przez to coś powiedzieć.
Und er will in besonderer Weise den Juden etwas sagen durch das Tor.
W sposób szczególny jednak chce coś Żydom powiedzieć poprzez tą bramę.
Es ist der alttestamentliche Beweis dafür, dass ihr Messias schon gekommen ist.
To jest taki starotestamentowy dowód na to, że Mesjasz już przyszedł.
Wenn jemand durch Jerusalem geht und er sieht das zugemauerte Tor, dann kann er wissen, der Gott Israels ist bereits hier gewesen.
Jeżeli ktoś właśnie przyjeżdża do Jerozolimy i widzi tą zamurowaną wiarę, bramę, może wie, wiedzieć o tym, że Bóg przez nią przechodził.
Und zwar ist er genau durch dieses Tor durchgegangen.
Właśnie On akurat przechodził, Mesjasz, przez tą bramę.
Jetzt ist es zugemauert.
A teraz jest zamurowana.
Die einzige Schlussfolgerung, die daraus möglich ist, der Messias ist schon gekommen.
I to jest taki konkretny dowód na to, że Mesjasz przeszedł przez tą bramę.
Die Juden glauben, dass er erst kommen wird.
Żydzi wie, wierzą do dzisiaj, że On dopiero przyjdzie.
So ist das goldene Tor für die Juden eine sehr wichtige Botschaft.
Dlatego ta złota brama dla Żydów jest takim niesamowitym poselstwem.
Aber es gibt noch eine andere Gruppe von Menschen, für die diese Lehre von großer Bedeutung ist.
Ale jest też taka inna grupa ludzi, dla których ta nauka ma wielkie znaczenie.
Und zwar für die Zeugen Jehovas.
Dla świadków Jehowy, którzy nie modlą się do Jezusa, Jezus jest Bogiem, który nas odwiedzi.
Habt ihr schon mal einen Zeugen Jehovas an der Haustür gehabt?
Czy y, mieliście już w domu kiedyś, czy przed domem swoich świadków?
Ja? Ich, ich gebe euch eine gute Empfehlung.
Ja, ja dam wam taką dobrą radę.
Wenn ein Zeuge Jehovas an die Tür kommt, äh, dann sagt ihm doch bitte, du bist herzlich willkommen, komme doch in mein Haus hinein.
Kiedy przyjdzie do ciebie świadek, możesz mu powiedzieć: serdecznie zapraszam, wejdź do środka do mojego domu.
Es ist eine gute Gelegenheit, dass wir gemeinsam zu Jesus Christus beten.
I, i można mu powiedzieć, o teraz mamy dobrą okazję, żeby pomodlić się do Pana Jezusa.
Er wird sich sofort auf den Fuß umdrehen und weglaufen.
Jeżeli on to usłyszy, to od razu odwróci się i wyjdzie.
Ein Zeuge Jehovas betet nicht zu Jesus.
Świadkowie nie modlą się do Jezusa.
Aber wir haben hier gelesen in Hesekiel vierundvierzig, der Gott Israels ist durch das Tor gegangen.
Ale my tutaj czytaliśmy, że Bóg Izraela przechodził przez tą bramę.
Das ist Jesus.
To był Jezus.
Jesus ist Gott.
Jezus jest Bogiem.
Und darum beten wir ihn an.
I dlatego my do Niego się modlimy.
Er ist der Sohn Gottes und er ist der Gott Israels.
On jest Synem Bożym i jest Bogiem Izraela.
Und er ist unser Gott und unser Retter.
I jest także naszym Bogiem i naszym Zbawicielem.
Und darum gebührt ihm Anbetung.
I dlatego do Jemu należy się cześć i uwielbienie i chwała.
Für eine andere Gruppe ist das auch wichtig, dass dieses Tor zugemauert ist.
I dla innej grupy też jest ważne to, że ta brama została zamurowana.
Es sind die Kritiker der Bibel.
Dla krytyków Biblii, którzy odrzucają proroctwa. Złota brama jest proroctwem z kamienia. Jeżeli ci będą milczeć, kamienie krzyczeć będą.
Die Kritiker der Bibel glauben nicht, was geschrieben steht.
Krytycy biblijni, biblijni nie wierzą w to, co, o czym mówi Biblia.
Aber jetzt können sie glauben, was gemauert ist.
Ale e, mogą wierzyć w to, co jest zamurowane.
Der Jesus hat gesagt, wenn, die, wenn die, ihr schweigen werdet, dann werden die Steine schreien.
Pan Jezus mówi, jeżeli ci będą milczeć, to kamienie krzyczeć będą.
Jetzt wollen wir nochmal die Frage stellen, warum wurde das Tor zugemauert?
I po raz kolejny pytam, dlaczego ta brama została zamurowana?
Man könnte ja auf die Idee kommen, das haben Christen gemacht.
Ktoś mógłby pomyśleć, że to zrobili chrześcijanie.
Aber Gott hat viel Humor.
Ale Bóg ma bardzo wiele humoru.
Und er benutzt Muslime dazu.
On wykorzystał do tego muzułmanów.
Und zwar, wie wir hier sehen, äh, Suleiman den Prächtigen.
Widzimy właśnie Sulejmana Wspaniałego tutaj, który to zrobił.
Er war der Herrscher von Jerusalem
On był władcą nad Jerozolimą.
und es ist anzunehmen, dass er eine bestimmte Stelle aus dem Propheten Zacharia kannte.
I on znał niektóre miejsca z proroctwa Zachariasza, czternasty rozdział, czwarty, piąty wiersz. Chciał uniemożliwić przyjść, przejście Jezusa. I tam jest napisane tak. Jego nogi staną w owym dniu na Górze Oliwnej, która leży naprzeciwko Jeruzalemu, od wschodu. Potem przyjdzie Pan, mój Bóg.
Ich weiß nicht, ob er selber gelesen hat oder ob es ihm jemand gesagt hat.
Ja nie wiem, czy on sam to przeczytał, czy ktoś mu o tym powiedział,
Aber dieser Text spricht von dem Kommen Jesu.
ale ten tekst mówi o przyjściu Pana Jezusa.
War die Wiederkunft Jesu, ist hier gemeint.
A właściwie jest tu mowa o powtórnym przyjściu Pana Jezusa.
Und er hat hier gelesen, dass er vom Ölberg kommen wird und nach Jerusalem einziehen wird.
Tak, a on się pomylił, on myślał, że on przyjdzie z Góry Oliwnej i będzie chciał wejść tam do miasta.
Und da hat er gesagt, das werde ich nicht zulassen.
I on mówi, ja nie mogę do tego dopuścić, żeby tak się stało.
Ich bin der Herrscher von Jerusalem.